Pieniądze szczęścia nie dają, lecz każdy chce to sprawdzić osobiście, mawiał Stefan Kisielewski. Dzień dobry, Elżbieta Oppenauer. Jak co sobotę zapraszam Państwa na program A B C Rodzinnej Ekonomii. W dzisiejszym odcinku.
Bankowość dla każdego. Płać i wypłacaj w sklepie. Z naszym ekspertem rozmawiać będziemy o dostępie do usług finansowych.
Konto w banku ma być jak twierdza, nie do zdobycia. W końcu to tam gromadzimy dorobek całego naszego życia. Jednakże dziś przy jego wyborze kierujemy się nie tylko względami bezpieczeństwa.
Jedni cenią sobie darmową obsługę, dla innych ważna jest gęsta sieć oddziałów albo mobilny dostęp do konta. Ewelina na przykład przed otwarciem rachunku osobistego przeanalizowała ofertę kredytową poszczególnych banków.
Zwracam przede wszystkim uwagę na ofertę kredytów hipotecznych.
Dziewczyna myśli bowiem o zakupie własnego M. Nie będzie w stanie w całości sfinansować inwestycji. Jedyne wyjście to zaciągnąć kredyt.
Uważam, że banki są bardziej przychylne klientom, którzy mają już u nich otwarte rachunki.
Łatwy dostęp do pożyczki czy otwarta linia kredytowa w rachunku to jedna z kart przetargowych w rękach banku w grze o klienta. Jedna, ale nie jedyna.
Jest wiele kont za darmo, wiele kart za darmo. Nie brakuje ofert tak zwanych money backów, czyli nagród, które banki wypłacają w zamian za, za to, że się używa ich kart. I to naprawdę nie, nie, nie mamy powodu, żeby narzekać.
Klient się zmienia, staje się wymagający, zwraca uwagę na szczegóły.
Wiemy, że klienci są różnorodni, mają różne potrzeby. W związku z tym staramy się przygotować takie pakiety, które będą odpowiadały właśnie różnym grupom klientów.
W myśl zasady dla każdego coś miłego.
Zaczynamy poprzez edukację w ogóle, co to jest konto bankowe od młodzieży, poprzez studentów. Kierujemy naszą ofertę do klientów, którzy korzystają już z bankowości, jak i również tych, którzy wymagają troszeczkę indywidualnego podejścia.
Podejścia związanego między innymi z bezpośrednią obsługą, czy to w oddziale, czy poprzez inny kanał dostępu.
Każdy klient ch- chce poczuć się obsługiwany jak najlepiej, tak? W komfortowych warunkach, um, chce mieć właśnie tą opiekę de- dedykowanego doradcy, bo normalna sytuacja w banku jest taka, że wchodzimy, tak, i mamy kilku ludzi w oddziale, kilkunastu ludzi i tak naprawdę nie wiadomo, do kogo się udać.
Stąd rozwijająca się dynamicznie bankowość osobista. Tego typu propozycja znajduje się dzisiaj w ofercie większości banków.
Wystarczą regularne wpływy na konto określonej kwoty pieniędzy, by niczym pod skrzydłami anioła znaleźć się pod czujnym okiem osobistego doradcy.
W przypadku tych klientów zamożnych to są oczywiście e, dyrektorzy bankowości prywatnej, którzy się nimi opiekują. W przypadku tych klientów niższego segmentu to też są doradcy, którzy są w stanie im pomóc w takim planowaniu długoterminowym.
To doradca czuwa nad finansami klienta. Stara się określić jego potrzeby. Kiedy trzeba, pomoże uzyskać kredyt. Innym razem podpowie, w co zainwestować oszczędności.
Doradca ma za zadanie pomagać klientowi rozwiązywać jego bieżące problemy, pomagać mu w rozwiązaniu na przykład tego, w jaki sposób sfinansować swoje marzenia.
A nad tym, by marzenia klienta nie prysnęły niczym bańka mydlana, czuwa Komisja Nadzoru Finansowego. To ona bezpośrednio sprawuje kontrolę nad systemem bankowym w Polsce.
Dla K N F-u najważniejsze jest bezpieczeństwo finansowe nadzorowanych instytucji, czyli patrzymy, jaka jest sytuacja, czy instytucje, na przykład banki, nie narażają się na zbyt duże ryzyko.
Dzięki temu między innymi nasz system bankowy należy dziś do najbezpieczniejszych w Europie.
Mamy konto skrojone na miarę naszych potrzeb. Mamy kartę płatniczą. A dzięki najnowszym rozwiązaniom technologicznym mamy też ułatwioną drogę do naszej gotówki.
Niewielkie osiedle na obrzeżach Warszawy. Kilkanaście kilometrów do centrum, do najbliższego bankomatu kilka przystanków autobusowych.
Mam daleko do bankomatu, teraz w ciąży trudno mi się do niego udać.
Kamila znalazła wyjście z tej sytuacji, a dowiedziała się o nim przez przypadek.
Zobaczyłam, że mężczyzna w sklepie podaje ekspedientce kartę i wypłaca pieniądze.
Dziś sama korzysta z usługi Płać kartą i wypłacaj, znanej szerzej pod pojęciem Cash Back.
Idziemy sobie do sklepu, płacimy za produkty i bardzo często pojawia się w terminalu w momencie, w którym wkładamy do niego kartę, informacja, czy chcesz wypłacić.
A wypłacić w ten sposób możemy nawet trzysta złotych.
Ta kwota, która jest dzisiaj ustalona do kwoty trzystu złotych, jest taką kwotą sensowną. To znaczy rzeczywiście przy robieniu zakupów jakaś dodatkowa gotówka na drobne płatności jest bardzo łatwo i, i, i funkcjonalnie dostępna.
Zasada jest prosta. Kupujemy coś w sklepie, płacimy rachunek, a przy okazji informujemy sprzedawcę, że chcemy wypłacić gotówkę.
Dostajemy jedno potwierdzenie transakcji, na którym są dwie operacje. Operacja wypłaty gotówki i operacja opłaty za zakupy, które realizowaliśmy w tym sklepie.
Operacja zapisywana jest oczywiście w historii rachunku. Zawsze możemy do niej wrócić, sprawdzić, gdzie wypłacaliśmy pieniądze.
Akceptujemy transakcję kodem PIN, Więc jest to to same bezpieczeństwo jak transakcje bezgotówkowe, a więc bezpieczne dla każdego użytkownika karty.
Bezpieczne i, co równie ważne, bardzo wygodne.
Absolutnie dla klienta jest to usługa bezpłatna, bardzo wygodna, nie trzeba szukać dodatkowego bankomatu.
To ważne głównie z punktu widzenia mieszkańców małych miasteczek i wsi, gdzie wciąż ograniczony jest dostęp do bankomatów. A do najbliższego oddziału banku jest kilka, a czasem kilkanaście kilometrów.
Jest to oferta kierowana w miejsca, gdzie nie opłaca się po prostu stawiać bankomatów, natomiast opłaca się wypłacać pieniądze w społeczności lokalnej.
O szerokiej dostępności tej usługi najlepiej świadczą liczby.
W tej chwili usługa Cash Back jest dostępna w ponad trzydziestu dwóch tysiącach punktów handlowo-usługowych i w porównaniu do sieci bankomatów, których mamy obecnie około dziewiętnastu tysięcy w całym kraju, jest to dużo większa sieć.
Tego typu rozwiązanie wpisuje się nie tylko w interes posiadaczy kart.
Co jest wygodne dla klienta, jest korzystne dla sklepu, bo po prostu przyciąga klientów i doskonale wpisuje się to w model takiego wygodnego sklepu, gdzie możemy zapłacić za rachunki, napić się kawy czy zjeść hot doga, a także wyciągnąć właśnie pieniądze, nie szukając bankomatu.
Cash Back, czyli płać kartą i wypłacaj, wpływa na upowszechnienie usług bankowych, a posiadacze kart mogą świadomie, wygodnie i bez ryzyka zarządzać swoją gotówką.
A w studiu już nasz gość, pani Kamila Kaliszyk, dyrektor do spraw rozwoju rynku i akceptacji kart płatniczych w polskim oddziale MasterCard Europe. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Jak ocenia pani w Polsce dostęp do usług bankowych?
Według danych Narodowego Banku Polskiego mamy w Polsce ponad dwanaście tysięcy placówek bankowych, dlatego wydaje się, że ich liczba jest wystarczająca, szczególnie w dużych miastach, gdzie tych placówek jest bardzo dużo i wciąż otwierają się nowe. Niemniej jednak w małych miejscowościach jest ich jak na lekarstwo i tam sieć jest znacznie rzadsza.
No właśnie, z czego to wynika?
To po prostu bankowi musi się opłacać. Jeśli w małych miejscowościach mamy dużo mniej potencjalnych klientów, to wówczas niewiele banków decyduje się na otwieranie tam swoich placówek i można powiedzieć, że w mniejszych miejscowościach placówki mają przede wszystkim duże banki oraz banki spółdzielcze.
Problem też dotyczy bankomatów. Jest ich zdecydowanie mniej w mniejszych miejscowościach. Dlaczego?
Właścicielami bankomatów w Polsce są banki i y, niezależni operatorzy. To oni decydują o rozmieszczeniu bankomatów. Utrzymanie bankomatu jest stosunkowo drogie, dlatego też jeżeli jest niska transakcyjność w bankomacie w ciągu miesiąca, jest to po prostu nieopłacalne i dlatego właściciele bankomatów nie decydują się na rozmieszczanie ich w mniejszych miejscowościach czy na wsiach.
Czy jest szansa, by to zmienić?
Takim rozwiązaniem jest usługa Płać kartą, wypłacaj, która została wprowadzona niedawno przez system płatniczy MasterCard w Polsce. I usługa płać kartą wypłacaj, podobnie jak płatności zbliżeniowe i płatności mobilne, ma na celu zapewnienie konsumentom łatwiejszego dostępu do swoich pieniędzy. Głównie chodzi o to, aby w trakcie płacenia za zakupy kartą można było wypłacić gotówkę w sklepach osiedlowych, supermarketach czy na stacji benzynowej.
Jakie korzyści z tytułu tej usługi ma klient, a jakie sklep?
Dla klienta największą wygodą jest właśnie dostępność oraz łatwość usługi. W chwili obecnej takich punktów handlowo-usługowych, w których można wypłacić gotówkę, jest prawie dwukrotnie więcej niż bankomatów. Na koniec ubiegłego roku było to trzydzieści tysięcy sklepów, a gdyby wszystkie sklepy, które akceptują karty płatnicze, chciały świadczyć taką usługę wypłaty gotówki, to byłoby ich piętnaście razy więcej niż bankomatów.
A jak jest z właścicielami sklepów, którzy zdecydowali się wprowadzić tę usługę?
Właściciele sklepów mają z tego tytułu, można powiedzieć, że tylko same korzyści, dlatego że z jednej strony mogą zyskać nowych klientów, którzy wybiorą właśnie ich sklep, dlatego że mogą oprócz dokonania zakupów wypłacić gotówkę, co jest dla nich bardzo wygodne. A z drugiej strony taki właściciel sklepu za każdą wypłatę gotówki może otrzymać prowizję.
Reasumując, jak zatem według Pani zachęcić przeciętnego Kowalskiego, który mieszka na wsi w małej miejscowości, do tego, by chętniej korzystał z usług bankowych?
Płatności bezgotówkowe są coraz bardziej popularne i myślę, że również w małych miejscowościach i na wsiach posiadanie konta ma wiele zalet. Przede wszystkim ułatwia zarządzanie domowym budżetem, zarządzanie oszczędnościami, pozwala kontrolować wydatki. Z kolei płatności kartą dają posiadaczowi swobodę dysponowania swoimi środkami. Klient nie czuje się ograniczony tylko kwotą, którą posiada w portfelu. Jeśli gotówka zostanie ukradziona, no to znika nam bezpowrotnie. Jeśli ktoś ukradnie nam kartę, kartę możemy szybko zastrzec w banku, a środki bezpiecznie spoczywają na rachunku bankowym.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a naszym gościem była Pani Kamila Kaliszyk, dyrektor do spraw rozwoju rynku i akceptacji kart płatniczych w polskim oddziale MasterCard Europe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To już wszystko na dziś. Ja zapraszam Państwa na nasz program już za tydzień w sobotę o stałej porze. Do zobaczenia.